Fajnie, bardzo fajnie. No można się poczęstować dobrą rybką.
Bardzo fajnie. Pomoc dla ludzi.
Super, po prostu rybka jest super. Akcja jest fantastyczna, jestem zachwycona, ponieważ pierwszy raz jestem. Także naprawdę nie wiem, komu mam za to dziękować, bo też przecież to są naprawdę duża, duża akcja i dużo tego wszystkiego tutaj się znajduje.
Ze znajomymi i w Krakowie luksus.
Bardzo dobra. Dziękujemy serdecznie za to, co dają i z tego się cieszmy, to co mamy, bo naprawdę przyszła bieda.
Chcę skosztować, jako krakowianka wypada w końcu.
Są wspaniałe, dlatego że myślę, że wszyscy mogą z tego skorzystać. Także i są osoby, które nie mają gdzie tego zrobić, są osoby, które nie umieją zrobić, a jest to według mnie super akcja i nie pierwszy raz. Mam dwoje przyjaciół niewidomych i po prostu właśnie pomyślałam sobie, że dla nich też wezmę, a bardzo lubią ryby.
Tutaj wspaniała ryba, rewelacyjny karp. Wszyscy czujemy ten znakomity zapach, a to pobudza nasze kubeczki smakowe, żeby natychmiast go zjeść na miejscu. Ale niektórzy niestety mają starszych, schorowanych współbraci, żonę, siostrę, brata, męża i przynoszą dla nich także potrawy i pakujemy im wtedy do hermetyzowanych pudełek.
Będą jeszcze mogli na rynku podgórskim, będą mogli na rondzie mogilskim, tam gdzie byliśmy rok temu, bo rynek podgórski to jest nowy kierunek, nowe miejsce. Oczywiście jeszcze będzie Plac Inwalidów i Nowohuckie Centrum Kultury.